Cześć, witam Was Mike po dłuższej przerwie w weekendowych typach, ale nie tylko, omówienia, trochę newsów ciekawych z tego, co się wydarzyło na naszym rynku. No i tak, powoli zaczynamy. Była dłuższa przerwa ze względu, iż reprezentacje grają, to nie jest jakby atrakcyjny czas, niewiele się innego dzieje wartego uwagi. Więc wracamy do regularniejszego publikowania ze względu, że dla nas jakby pełnia tych lig jest bardziej sensowna. Zanim przejdziemy do konkretów, to tylko taka wzmianka. Dla tych, co nie wiedzą, niedługo już szykujemy całkowity rebranding portalu podziemnetypy.pl. Będzie to portal w nowej technologii, z nową funkcjonalnością, ale będzie się opierał na tym samym, że będziemy promować dobrych typerów, więc takowych poszukujemy. Jeżeli ktoś tego jeszcze nie słyszał, to zapraszam, bo warto tutaj być z nami. Portal dostanie drugie życie. Chwilowo jest trochę w cieniu ze względu na trwające zmiany. Jeżeli chodzi o BetLab, no to standardowo, jeżeli chcecie nas poznać, to wbijajcie na naszego Telegrama, macie tam w linku, w komentarzach. Tam co najmniej jeden typ dziennie wpada z darmówek, czasem nawet więcej, więc jest to dobra opcja, żeby zobaczyć, czy to, co robimy, jest warte gry. Jeżeli chcecie z nami pograć bardziej, to wszelkie grupy tutaj zagraniczne i polskie będą dla Was dostępne. Za moment Wam pokażę, jak to wygląda we wrześniu, bo mamy 12 wrzesień. No i tak, powiem jeszcze, że już w następnym tygodniu, najprawdopodobniej, bo nie mówię na 100%, bo to zawsze gdzieś tam może się jeszcze chwilę przedłużyć, wejdzie dość duża aktualizacja, dużo nowości i wiele zmian usprawniających, ale i nie tylko. Będziemy o tym informować, więc jeżeli nas śledzicie, to bądźcie na bieżąco, dajcie suba i łapkę w górę, no to gdzieś tam nie ominacie tego. Jeżeli chodzi o to statystyki, jak gramy, sierpień był świetnym miesiącem, zacznijmy sobie od grup zagranicznych. No i grupy zagraniczne na ten moment aktualizację statystyk spojrzę, to jest na 10 września, więc powiedzmy, że w miarę aktualne. Nie wiem, czy tam się wydarzyło 10 września, bo nie pamiętam wszystkich typów, które są wrzucane na bieżąco. To mamy 14% yieldu, 24 typy, więc całkiem spoko wynik. Przypominam, że tutaj rozliczenie jest stawki 1, 2 i 3. Nagramy na grupach zagranicznych. Grupa z tymi bardziej mocniejszymi typami, Inside Info, cały czas zawsze na zielono powyżej 31% yieldu. W sierpniu 7 typów weszło, tutaj te typy będzie ich mniej, ale one są naprawdę mocne. Tak samo ostatni w aktualizacji był 10. Jeżeli chodzi o polskie grupy, wrzesień, na początku mały falstart, minus 8 jednostek, ponad 8 jednostek, 23 typy i minus 3% yieldu. Ogólnie mamy powyżej 14% yieldu na polskich grupach po odcięciu podatku i wszystkich przeszkadzajek, które mamy. Jeszcze o tym podatku dzisiaj chwilę pogadamy.
Podobnie zaczął się sierpień, a skończył się dobrze, oby było tak samo. Mam nadzieję, jak na polskie warunki i tak te grupy świetnie sobie radzą. Całą naszej ukochanej strategii, czyli coś dla tych, którzy bardziej mają strategię budżetową, zaplanowany czas i są w stanie grać większej ilości kuponów. Wrzesień zaczął się też mega fajnym wynikiem. Dość duże wolumeny weszły, 26% yieldu. Ogólnie no, lipiec nam psuje wynik, mamy ponad 12% na ten moment, a tak jak mówię, spodziewamy się, estymujemy okolice 30% i myślę, że to jak najbardziej z czasem będzie zauważalne. Jeżeli chodzi o kupony, to niezmiennie gramy głównie Fortuna, ale nie tylko LVBet się pojawia. Czasem też być może inne buki wpadną lub będą wpadały, wszystkiego nie będę oczywiście zdradzał. I tutaj na samym początku, przepraszam, tutaj na samym początku września duży kupon nam się zapiął, kilka trochę mniejszych też wpadało w ostatnich dniach września, więc daje to nam dość fajny zysk, pod warunkiem, że wszystko gracie tak jak podajemy, więc wyniki są na ten moment rokujące. Poza value.pl, gdzie jest delikatny minus, reszta grup na plusie, więc zachęcam, ktoś chce z nami pograć dość dalej, <laughs> znaczy konkretniej taką pełną wersję do tego, co podajemy na darmowym Telegramie. Tutaj macie te typy w zasadzie codziennie, pytacie czasem ile typów i tak dalej. Wszystko możecie sobie po prostu przeliczyć i sprawdzić, jak to wygląda. Ok, tutaj gramy dużo kuponów, więc jest to inne przełożenie, ale na przykład na value.pl macie tutaj ilość typów średnią, można sobie to śmiało przeszacować. Dobra, zanim przejdziemy do tego, co bym chciał polecić w ten weekend, to kilka newsów, które pojawiły się właśnie na przełomie tego wyjazdu. Sam też, jak wspominałem, byłem w Rotterdamie na meczu. Co prawda to było kilka dni, ale warto było, bo ten remis wywalczony. Mnie ta gra Polski nie zaskoczyła w zasadzie, aczkolwiek wynik zaskakuje, ale jest to bardzo słaba gra Holendrów, również z Litwą męczarnie, dantejskie sceny i 3-2 udało się wyszarpać, więc Oranie muszą się zastanowić. Polska jest na dobrej drodze, żeby to drugie miejsce wywalczyć. Z pierwszym będzie problem, chyba że Holandia się gdzieś jeszcze potknie. Owszem, jest to możliwe przy ich obecnej formie. Wszystko jest otwarte, tak naprawdę przynajmniej jesteśmy dalej w grze o mundial, a nie było jakiegoś blamażu. Dobra, idąc dalej, to co po prostu w ostatnim tygodniu było ciekawego, no to tak jak wiecie, gramy tutaj na grupie value.pl i staramy się ten podatek, tam gdzie go nie ma, to gramy powiedzmy na przykład na BetClicku, a tam gdzie go jest, to go uwzględniamy lub próbujemy go promocjami zboostować, zbić, ominąć, jeżeli są jakieś promki. To wszystko robimy dla Was, po to, żebyście mieli jakby cały przekrój miesięcznego grania tam, gdzie najbardziej się to opłaca. No i nasz kochany urząd chce podnieść tutaj ten podatek z 10 do 15%, oczywiście chodzi o dochodowy, gdzie przynajmniej w bukmacherce po kwocie 2280 już jesteśmy obciążani tą dodatkową daniną. Dotyczyć będzie to też innych gier hazardowych, kasynowych i tak dalej. Czyli nie ma tutaj żadnego promyka nadziei. Czasem się słyszy, że być może wejdziemy w ten model duński, GGR i tak dalej. To rozliczenie o wiele sensowniejsze, gdzie bukmacher tutaj odpowiada, rozlicza się z własnego przychodu, a nie gracze są obciążani dodatkowymi daninami, no ale nie nasz kochany rząd, który my sami wybraliśmy, jednak będzie tutaj szedł w podwyżkę podatków. Tak jak mówię, w branży bukmacherskiej i ten podatek obrotowy, i podatek dochodowy powoduje, że mamy chyba najgorszą ustawę w Europie, a kto wie, czy nie na świecie. <laughs> Tego tak szeroko nie będę mówił, bo to jest za dużo sprawdzania, ale chyba nawet Białoruś ma sensowniejszą ustawę niż my. Więc z 10 do 15% oczywiście można to zawsze robić tak, żeby ten kupon nie przekraczał tych 2280 zł, ale zawsze z tyłu głowy się marzy, jeżeli będzie duża wygrana i tego się nie da utrzymać, powiedzmy ktoś trafi dużą taśmę, no to odda jeszcze więcej do budżetu i tak dalej. Nie jest to zbyt dobra informacja. No i tak, co jeszcze się tutaj u nas ciekawego zadziało w polskiej bukmacherce. Ok. A, jeszcze dla porównania tutaj tych zmian podatków. W Wielkiej Brytanii zadziało się coś podobnego, że rząd również chciał podnieść z 15 do 21, znaczy czy podniósł. No i zakończyło się to strajkami na wyścigach konnych. Więc no, to jest dość duże obciążenie jednak dla branży. A wpływa to finalnie na nasze kieszenie, więc takie tylko porównanie. Być może jeszcze, bo ta ustawa jest planowana o podniesieniu podatku na 1 stycznia 2026, być może jeszcze ona nie wejdzie w życie, chociaż śmiem wątpić. Też są zakusy na podatek obrotowy, żeby był jeszcze większy, no ale jeżeli ktoś się dziwi, że szara strefa rozszerza się, a polska strefa ma się coraz gorzej, albo dużo traci, no to idźmy dalej tą drogą, a będzie na pewno lepiej. Nawiązując do tej sytuacji, jak wejdziemy sobie na stronę jednego z polskiego booków, Go plus Bet, zapewne słyszeliście o tym, no ale nie omieszkam powiedzieć paru tutaj zdań na ten temat. No to od 8 września oni nie przyjmują już zakładów. No i zawieszają działalność, czyli jakby zakończyli. No nigdy nie był to bukmacher, który miał gdzieś tam szansę się przebić, bardziej jako ciekawostka. Takich bukmacherów trochę jest i było, i próbowało. Go plus Bet no, wycofał się z rynku.
Na przykład, nie wiem, czy pamiętacie Noblebet, oni też zakończyli działanie eWinner. Były jeszcze takie mniejsze twory, jak chyba Betters. Nie pamiętam wszystkich, ale to, że ktoś kończy działalność albo bankrutuje, nie znam dokładnie sytuacji i to się zdarza. No i tak, no, jeżeli można skończyć tą działalność z klasą lub niekoniecznie. Jeżeli zobaczymy, pójdziemy też dalej i poszukamy, poszperamy w necie, to dość dużo jest haseł, że jednak, na przykład tak jak tutaj pisze portal iGaming, no to wiadomo, tutaj o tym mówiłem, ale chodzi bardziej o sekcję komentarzy. To dużo graczy powiedziało, pisze, że nie dostało jakby wypłatę. No tutaj w tych komentarzach nie ma tutaj przebierania w słowach, więc wychodzi na to, że to rozstanie z tym polskim rynkiem lub klapa zakończyła się w sposób, gdzie gracze zostali potraktowani lub przynajmniej oni sądzą, że są oszukani. Nie wiadomo, czy te pieniądze są wstrzymane, czy nie będą wypłacane, jak to w kontekście wygląda. No i my się dziwimy też, często gdzieś tam słychać, że nielegalni bukmacherzy, którzy nie mają licencji, aczkolwiek gdzieś tam obok, gdzieś na zachodzie sobie działają i te licencje mają, bo prawo unijne na to pozwala, ale nasze wewnętrzne już nie. Straszymy, że z nimi będzie coś nie tak, że będą padali i nie będą wypłacali, a tutaj mamy niby jakiś gwarant. Gracze piszą, że nie otrzymują wypłat, bukmacher kończy swoją działalność. No i jest niezły klops, czyli jak widzicie, nawet nie ma gwarancji, jeżeli ktoś takową licencję w Polsce posiada. Oczywiście był to małego kalibru bukmacher. Raczej takie sytuacje nie powinny dotyczyć tych większych brandów. Ale jako taka ciekawostka, już nie pierwsza na naszym rynku, warto myślę, że wspomnieć. Ostatnio też mała afera odnośnie w Stanach. Rynki w Stanach, ta bukmacherka jest bardzo zaostrzona, a 13 byłych graczy w kosza, też lidze akademickiej, podejrzanych o ustawianie meczów. Ja jak byłem w Stanach, to po prostu będąc już z pasji, patrząc co gdzieś można porobić w kontekście zakładów bukmacherskich, jest to mocno ograniczone. Na europejskie rozgrywki można było tylko pobawić się w Lidze Mistrzów, więc oni tylko wystawiają sobie te swoje rynki, gdzie mają nad nimi kontrolę. Nie pogracie nic mniejszego, nic niszowego, przynajmniej u tych takich legalnych booków, gdzie są ogólnodostępne. No a tu taki klops, afera też takowa się wydarzyła. Więc coś tam się dzieje w tej bukmacherce, niekoniecznie dobrego dla gracza, więc uczulam na tą sytuację, że tak, podatki wzrosną, Ci polscy bukmacherzy, którzy nie mają też dobrej opinii, to równie dobrze można na nich uważać jak na tych, którzy nie mają licencji. Choć to, że ktoś u nas nie ma licencji, to też nie jest żadna gwarancja, bo może gdzieś tam działać, powiedzmy, w innym państwie bardzo prężnie, bo to często są dość duże marki. No i szkoda, że to wszystko, podwyższanie podatków, ograniczanie tego rynku i zniechęcanie tych dużych brandów do niego, dzieje się to zawsze kosztem gracza, a my i tak jakoś z tym musimy sobie radzić. Wracając do rzeczy takich, co warto by było pograć, to tak, kadry, z tego co pamiętam, nie za bardzo te typy poszły. Było też kilka niespodzianek, choćby Słowacja z Niemcami. Jak to zwykle bywa w tych meczach państwowych, zawsze jeden większy hit jest. Wróćmy sobie do holenderskiej Eredivisie i tutaj pewne przemyślenia po pierwszych kolejkach. Początek sezonu był mocny, potem poszło mi trochę gorzej, jako że umówiliśmy się na sugestie, a nie na liczenie tych statystyk i tak sami chcieliście pisząc w komentarzach, idziemy tym tropem dalej. Więc poza Ligą Holenderską będzie jeszcze jedna dodatkowa rzecz. Patrząc na Ligę Holenderską, co na pewno bym pograł. Myślę, że spokojnie tutaj gospodarzy Orłów z Volendamem, może nawet jakiś wyższy handicap minus 0,75, ze względu na to, że ta drużyna u siebie z Volendamem powinna sobie spokojnie poradzić. Chyba że chce głupio tracić punkty, no to już w tej pozycji, tak jak w poprzednim sezonie, może być ciężko w ogóle to odtworzyć. Kolejna rzecz to niespodzianka. Zaznaczyłem tutaj kurs 4,70 dla Nijmegen. Bardzo dobrze grają, fajnie się sensownie wzmocnili, no i myślę, że to jest tak gdzieś aspiracja do top 5 nawet, jeżeli utrzymają tę formę. No w tym klubie nieźle się dzieje. Nie jestem przekonany, czy po prostu Nijmegen do końca da radę, więc jeżeli tutaj chcielibyśmy pójść w jakąś sensowną linię, to proponowałbym +1 dla cesarskich. Z tego też względu, że PSV, no, mocna roszada w składzie, to jest raz, a dwa, kompromitacja z Telstarem u siebie 0-2. Nie pamiętam w dziejach, żeby chyba coś bardziej przykrego się wydarzyło drużynie z Eindhoven. Jeżeli miałbym sobie przypomnieć, no to kompromitacja Ajaxu z Herkulesem, z amatorską drużyną w Pucharze Holandii była chyba większa, ale że PSV przegrywał u siebie z Beniaminkiem, no jest to dziwne. Kolejne mecze raczej bym je po prostu tutaj zostawił. Heerenveen, grałem na to Heerenveen często, no i oni mają bardzo duży współczynnik zmarnowanych okazji. Ich pozycja w tabeli nie odzwierciedla tego, jak oni wyglądają na boisku.
Ale nie są takie tutaj mecze kursowo, żeby było o co się zabijać. Jeżeli chodzi tutaj o Twente, to można by dodać właśnie tutaj Twente ewentualnie z handicapem minus 0,75 lub minus 1. Derby Rotterdamu. Ostatnio będąc w Rotterdamie też miałem okazję być właśnie w stadionie Excelsior i Sparty. Ciekawe doświadczenie jak dla fanatyka. No i na De Kuip, ale na meczu oczywiście polskiej kadry. Utrecht Groningen, myślę, że to jedna z mocniejszych propozycji na ten weekend. Utrecht gra świetnie. Jeżeli tam się nie wydarzy jakaś katastrofa, to powinien ten mecz wygrać. Bardzo fajne wzmocnienie. Na ostatniej linii doszedł Sebastian Haller, już dołączył na stałe do składu, co jest też zaskoczeniem, za darmo z Borussii Dortmund, więc zawodnik, który spokojnie w Ajaxie by się mógł przydać, chociaż mają odpowiednik Wouta Weghorsta. Telstar z Fortuna Sittard. No i idąc tym tropem, ja na Telstar grałem oczywiście już raz, też grali u siebie i bodajże zremisowali, więc zawiódł mnie ten Telstar, ale tak, z Ajaxem postawił bardzo mocne warunki, Ajax ten mecz przepchnął u siebie, ale znowuż PSV, które jest mocniejsze od Ajaxu i to sporo na ten moment, nie podołało i przegrało u siebie 0-2. Telstar naprawdę grał odważną piłkę, więc oni chyba mają dewizę, że nic do stracenia, no bo awansowali i tak tutaj kuchennymi drzwiami dopiero poprzez holenderskie play-offy, które umożliwiają drużyny nawet z 8. miejsca dostanie się do Eredivisie. No to jest taki system, żeby wiecie, było atrakcyjniej, później te drużyny się biją, no i takowym zbiegiem okoliczności Telstar tu jest i gra naprawdę ciekawie do przodu i dlaczego miałby tutaj tego nie wziąć u siebie, jeżeli był w stanie to zrobić naprawdę mocnym PSV na wyjeździe i to jeszcze dwoma bramkami. Wyobraźcie sobie, jaki by był kurs na handicap minus 1,5. Mógłby nawet dochodzić do 50 albo i wzwyż. Tak strzelam. Więc to są moje typy i wskazania bardziej na ligę holenderską, w którym kierunku warto by było iść. I jeszcze jeżeli mielibyśmy tutaj, bo nie wspomniałem żadnego słowa, Heracles, AZ Alkmaar, poszedłbym być może w over lub AZ Alkmaar 2. Fajne transfery z Banika Ostrawa, Sina i nie pamiętam nazwiska gościa, bo on chyba ciężkie do wymienienia była z Maccabi Haifa. Ponad 7 baniek wydało Alkmaar, skrzydłowy. Ciekaw jestem, jak te nabytki się zaprezentują, tak samo ciekaw jestem, jak to się zadzieje w Ajaxie. Specjalnie tego Ajaxu nie ruszam. Mógłbym dawać za każdym razem, że on się wyłoży, bo jeżeli miałbym już jakąś sugestię, to handicap na Zwolle ze względu takiego, iż tam się dzieją bardzo złe rzeczy. No, na ostatniej prostej pozbyć się Briana Brobbeya i przede wszystkim tego Traore skrzydłowego do Sunderlandu, bo Brobbeya okej, że ktoś za niego dał tyle kasy, to spoko. Ten gość miał miliard okazji i tylko 4 gole strzelał. Zazwyczaj tą piłkę walił gdzieś tam wszędzie, ale nie w bramkę. Dziwny to typ zawodnika, chociaż fizycznie bardzo dobry i robiący przestrzeń. Być może ta nadzieja tutaj w Sunderlandzie wyjaśniła to, że on tam poszedł, ale kłopoty z grą Holendrów, no i stratę dwóch zawodników, a zakup jednego Dolberga, to jest kolejny powrót do Ajaxu. Nie rozumiem tej retoryki, gość się niby fajnie w tym Anderlechcie odnajduje, ale to nie jest jakby jakościowa droga transferów i niewiele tam w tym zespole gra, głównie za sprawą trenera, który jest mało doświadczony, nie potrafi tego sensownie poukładać. Nie zdziwi mnie strata punktów, ale że to są sugestie, a nie stricte statystyki, gdzie będę walił często na underdogów. To tylko o tym mówię, a wy finalnie decydujecie. I jeżeli chodzi jeszcze o właśnie kwestię sugestii, to ostatnia rzecz, która zadzieje się w weekend, Canelo Alvarez, Crawford, mega walka dwóch wielkich pięściarzy, dla koneserów typowo. No i tak, ja powiem pokrótce, nie będę tu robił wielkiej analizy, boks lubię, gdzieś tam trenuję, ale to nie jest kanał stricte pod mega wielką analizę, tym bardziej, że gdzieś tam bardziej pociągają mi te wagi wyższe. Jednakże oczywiście Canelo to jest świetny zawodnik, Crawford tak samo, tylko tak, Terence przechodzi dwie kategorie wyżej, to jest gość mniejszy. Canelo też często na tych wagach, on wiadomo, robi te wagi, a później ta masa wraca. To jest gość silny, doświadczony, w wieku 16 lat już tam zaczął tą karierę poważną. No i faworytem też jest minimalnym u bukmacherów. Równie dobrze ta walka może być na pełnym dystansie, nikt może nikogo nie znokautować, jest to bardzo przewidywalne. Kurs macie 1,65, 1,62 nawet na Alvareza, ale na przykład w Betfanie macie taki boost, że po dwójce już możecie zagrać. Ciekaw jestem po prostu do jakiej stawki maksymalnej, ale to już sobie możecie sprawdzić. Tak samo, że przez decyzję wygra Canelo, też myślę, że to jest realny scenariusz, że on jednak w ten sposób też może wygrać. Crawford jest świetny. Nie widzę tego, żeby aż dało się tak łatwo trafić i żeby ten knockout był jakiś wyraźny. Ogólnie dość ciężka walka do typowania, więc może pójść w każdą stronę. Może również dobrze Crawford wygrać przez decyzję. Ja bym jednak szedł tutaj w wygraną gościa, który jest cięższy, bardziej doświadczony, ma to uderzenie. No i kategorie wagowe mają przy takich kwestiach znaczenia, bo może na ulicy, jeżeli dwóch no-name'ów, randomów się bije, to nie będzie miało znaczenia, ale w takim boksie wiadomo, to już nie ma o czym gadać. No i to tyle. Czekajcie na update, zapraszam Was oczywiście na darmowy Telegram. Tam się dzieje cały czas, wrzucamy tam wiele darmowych informacji, a Wy, jeżeli będziecie zadowoleni, to zapraszam na betlab.pl. Niedługo duża aktualizacja i będziemy o tym mówić. Cześć, do następnego.